Zobaczę na internecie, co to jest.
Cześć, to M T Urbex. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam ciąg dalszy naziemnych, naziemnych obiektów kompleksu Osówka w Głuszycy. Macie wsie, jesteśmy teraz w, aktualnie w Sierpnicy. To jest schron dwupoziomowy o nazwie Siłownia. Za chwilę go pokażemy z dołu, znaczy na, na, zejdziemy na, nie, na niego. Do środka raczej nie wejdziemy, bo jest w nim woda, a nie mamy ochoty być mokrzy. Więc widzimy się tam na dole. A więc jesteśmy już tutaj niżej tego schronu, siłowni. Mamy tabliczkę informacyjną i dowiedziałem się z niej, że jest to największa zagadka Osówki i że nie określono nigdy do dnia dzisiejszego, po co tak naprawdę była budowana. Tutaj wystają pręty, bo ten obiekt też również został nieukończony nigdy przez Niemców. Są jakieś rury wentylacyjne prawdopodobnie. I z tego, co ja tutaj widzę, to wystają pręty. Jakby oni chcieli jeszcze budować wyżej poziomy. No ale im się nie udało. Chcieli budować, ale nie zbudowali. Kolejne szyby, choć kominy wentylacyjne.
No to, to.
Wow.
Suchy nogę to łatwo złamać.
A tu jest głębokie.
No ile nie wiadomo ile tu wody jeszcze, nie?
No. Szkoda, że nie można kamienia, bym sprawdził z chęcią. Tutaj widać na tej kondygnacji, znaczy na tej, nie wiem jak to nazwać w ogóle teraz,
To jakbyś wpadł, to by...
że był tu jeden, jeden strop, ale jest zapadnięty całkowicie.
To jakbyś wpadł, to już byś nie wyszedł, nie?
Nie, nie ma szans.
E, to była klatka schodowa. Schody były. Bo tu teraz tak widzę, że jest właśnie odbicie od schodów.
Bo tam wszędzie nie jest wody, nie?
No. Tędy sobie wchodzili. A może mieli wchodzić. E, tam jest cały ten poziom niższy. Jest drabina. I ten poziom jest cały zatopiony.
Ale na pewno. No. Może w środku lata, jak nie ma dużych opadów, to ta woda odparuje, nie?
No na pewno nie aż tyle. I tak będzie.
No, nic tam na pewno nie wlazło.
Łatwo tutaj się przewrócić. Tu widzimy też kominy wentylacyjne. A tutaj niższe kondygnacje całego kompleksu. Znaczy obiektu tego. Bo kompleks Osówka to jest też inna sprawa jeszcze.
Głęboko to kominy nawet. Głęboko tam udało.
No.
Nie wiadomo, ile to tam wody wchodzi.
Dużo. Bo tyle wiadomo, że dużo. Przyszłym razem jak tu jeszcze przyjedziemy, najlepiej to już wiosna, lato, to nagramy jeszcze w podziemia Osówki. Ale to za jakiś czas. To by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie tradycyjnie kciuka w górę, subskrypcję na kanale, jeśli tego nie robicie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.